Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałbym tak vlogowo kilka faktów Wam przedstawić. A mianowicie, po pierwsze, nie chciałbym, żebyście mnie źle zrozumieli, ale że tak powiem, Facebooka wolałbym zostawić dla siebie do celów, że tak powiem, prywatnych i dlatego zasłonię tutaj, żeby nie było widać. Nie odbieram zaproszeń od sporej ilości osób, jak widzicie. Dlatego, jeżeli macie ochotę się ze mną skontaktować, to zapraszam na Twittera, tu będzie gdzieś podpis na dole, zresztą na kanale też jest. Więc na Twitterze, jeśli zadacie jakieś pytanie, to na pewno dostaniecie odpowiedź, bo tutaj dostanę automatycznie po prostu informację o tym. Również możecie zadawać pytania na Google Plusie, tu również często jestem, więc zapraszam tutaj. Tego Facebooka po prostu też sam po prostu mało używam. Trzecia rzecz to jest taka, którą chciałbym Wam przedstawić, że jeżeli czasami nie ma czegoś na kanale, albo byście chcieli też dopytać, albo poczytać jakieś dodatkowe moje wypociny, to zapraszam. Utworzyłem sobie bloga robert nawrowski kropka com. Możecie wejść, dopiero to się rozwija, jakoś szukam sposobu i pomysłu na to wszystko, więc to wszystko się dopiero rozwija. W każdym razie, jeśli macie ochotę, to możecie również sobie tutaj poczytać. No i dodatkowo tak, wyjeżdżam teraz na weekend, więc dzisiaj pojawi się jeszcze bardzo ciekawy, myślę, film o Samsungu Galaxy S cztery. Takie podsumowanie po czterech ty-, po pięciu właściwie tygodniach użytkowania. No i jutro typowo Q and A, też koło dwunastej powinno być w południe, więc zapraszam serdecznie do oglądania. Jeśli macie jakieś pytania, to dajcie koniecznie znać w komentarzach, czy też, tak jak wspomniałem, w Twitterze, Google Plusie, czy gdzieś na blogu. Dobra, trzymajcie się, dzięki, pozdrawiam, miłego weekendu, cześć.